No i dobra, jesteśmy już na kemp.
Czekaj.
Jak to jest? Kemp... Delfin, co ty tam chowasz za plecami?
Ręczka.
<laughs> Jedziemy. Nakręcimy tutaj cennik jeszcze, jak to wygląda sytuacja. Cennik to są bungalowy, czy można... Bungalow to są domki chyba, nie? Ale nas interesuje tutaj camping. Osoba dorosła cztery euro. Dzieci do piątego roku za darmo. Aut trzy i pół euro. No i jeszcze musimy zapłacić za karawan, czyli ten, przyczepa, nie?
Co?
pięć i pół euro. No i energia, jakby chciał ktoś prąd za jeden dzień cztery euro plus za każde zużycie. Tam jest aquapark od razu niżej, jak widać.
Ale wujek, tam w jednym jest zamarznięta woda.
Tak? Aha, kajaczki jeszcze można wynająć? Aha. Też jakiś spływik. No, ale tam są takie dwa baseniki jeszcze, co można tam wejść.
Ale wujek...
Z tego, co się orientujemy, to tam wejście siedem euro za dorosła osoba, a trzy euro za dziecko, nie? Tak jak mówiłem. trzy euro dorośli, yy, trzy euro dzieci i siedem euro dorosła, czyli dziesięć euro wejście za nas dwójkę, bo Gabi nie poszła, bo z małą siedzi.
Ej, ale tutaj są ci Tata, nie, ale mnie te jest tam pieniądze.
Dobra. Jo, jo. Pada nam tu deszcz, ale my wchodzimy ostro do wody. Gdzie jest cieplejsza, Delfin, tu czy tu?
Wiesz co? Tu na pewno. Tam jest cieplejsza.
A nam ciuchy zmoką. <laughs> Ja też. Ciepło jest, tam jest cieplejsza woda w tamtym drugim. Ale nie ma takiej strasznie dużej różnicy.
Jest fajnie.
No. Weszliśmy o osiemnastej, mamy jeszcze godzinę dwadzieścia. Klaudia, jak tam się kąpało?
Fajne, ale jestem bez majtek.
No bo nie wzięliśmy.
No.
Dobra, wychodzimy już pomalutku. Fajnie było. Gorąco. I deszczowo.
On mówi, że... On mówi, że...
Misia?
Nie!
<laughs> Jesteś na filmie.
Grę? Grę.
No, mamy tutaj awarię lekką. Nie my, w sumie to ma maluch awarię. Przyszedł lis i wszystkie śmieci mu porozpierdzielał.
No i spoko. Delfin posprzątał śmieci za malucha. Czy większość? Trochę jeszcze zostało.
Nie no, dzielimy się, dzielimy się po prostu, wiesz.
Nie, nie
<laughs> Musi być solidarność. <laughs>
Tak, maluch rozwinął markizę delfinowi, delfin ten się odwdzięcza. <laughs> Jak padało.
To nie chodzi o zbieranie śmieci, tylko chodzi o tą minę, jak wyjdzie. <laughs>
No. Ale on mówił jeszcze wczoraj, że a, trzeba śmieci posprzątać, to zapomniał chyba.
No, przymarz chłopak.
Zimno było z wieczorem. pięć stopni, ale odczuwalne było to nie. No. Jest huśtawka.
Patrz, gdzie Klaudia jest.
O kurde, Klaudia, nie boisz się?
Fajnie się huśta, nie? Jak w powietrzu tak. Ten.
No.
Alarm
A tam jest taki domek.
Co?
czerwone mrówki, alarm czerwone krówki.
Myśmy tu wczoraj przekraczały ten teren. Ja też tu chodziłam wczoraj.
Klaudia, idę do ciebie. Czerwone krówki.
Idziemy na spacer.
Sygnalizują przytomność wody. Aha, czyli te drzewa sygnalizują, że jest woda, tak?
Przytomność wody?
Przytomność wody, że nie wiem. Jak są suche, to nie ma wody, jak są mokre, tak?
Ło, jak są daleko. Idziemy sobie teraz na wycieczkę rowerową. Jak, jak to się nazywało?
To nie ujedziemy.
Ju, Jura, Jura coś tam.
Idziemy szybko.
No, tam będzie pisać.
Co, co z Jurą? Delfin tutaj, przewodnik, sprawdza mapę.
No, powiem ci, że będzie
Dobra, rowery, rowery żeśmy tak spieli. No i idziemy na Juranową Dolinę. O kogoś tam słyszałem na krótkofalówce. Musimy przejść przez ten mostek, tutaj tu przejechaliśmy się tak na chwilę. Zobaczmy, ile tutaj nam pokazuje. Juranowa Dolina, dziesięć minut, kurczę. To kawałeczek. Zobaczymy. Misiu, oko śpiąca jestem, ojoj. Misiu.
To jest ulubiona pozycja misiaczka.
Mhm.
Przy cycuszku.
Tak. I to o, dotarliśmy. Juranowa Dolina.
Jaka?
Juranowa. osiemset siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Kropi deszcz, możemy się schować.
No, jak mamy chodzić tak w góry, to my sobie musimy tak sobie
Tak. Buty, ciuchy, wszystko.
A tam jest tama od bobra.
O, morsujemy.
No.
Hehe, dawaj. To na powrocie.
Tam. Wąski, głęboki wąwóz ze stromymi ścianami, skrętnymi gankami, wannami i małymi wodospadami. Dawniej dno koryta potoku mogło być o około dwieście metrów wyższe.
Tu masz pokazane, że było koryto takie, takie, takie. Wyszło koryto tam. Ale spoko. To jest drzew kapie chyba. Nie.
I tak leje.
O kurde. Dasz radę, Gabi? E, grad! Ale nas dopadło. Sypie grad. Taki mały. Nie, to takie duże krople. No nie, grad jednak. Mam we włosach śnieg. Uuu! Topmy się gdzieś pod skałami.
Wracamy na wiatę. Wracamy na wiatę może, nie?
A, stańmy tu pod drzewem. Chodź, Gabi. Dobra, ja idę sam, ponieważ zaczęło padać. A wszyscy się wrócili tam pod wiatkę, także zobaczymy. Przejdę się kawałek, ślisko będzie pewnie. Trzeba się chycić łańcuchów. Dobra, próbujemy tu wejść. Ciasno jest troszkę, ale spoczko. Cały czas pada. Niestety. Fajne miejsce, ale nie idę dalej. Wrócę do grupy całej. Tutaj w dół jest jakieś, nie wiem, siedem metrów. Także fajnie. Zrobię jeszcze zdjęcie Gabi. Stopę dać. Tu. Wychwycę łańcucha się. A jakże gitarka. Proste. Uh. Wracamy sobie już tą drogą. Mieliśmy iść dookoła, ale ze względu na deszcz. Niestety wracamy tą samą drogą, przyszliśmy przyszli. W sumie nawet nie wiem, jakbyśmy poszli dookoła, skoro rowery mamy tam zaparkowane e, pod wiatką. Powiedz coś raz.
Co? Co?
Wiedziałam, że tak będzie. Nie no, ale nas dopadł też normalnie masakra, kurde, tak
Wiedziałam, że tak będzie.
Biuro podróży Komar.
się rozpadało.
Mówię, biuro podróży Komar.
No.
Pogoda zawsze jest. To nie tam gdzie my.
Dobrze nam się udało tutaj, dobrze ta wiatka jest, kurczę, bo tak jakby lało, to grad sypał. Wracamy teraz. Kręcę z ręki, nie z gimbala, bo gimbal po deszczu odmówił posłuszeństwa. Ale stabilizacja jakaś jest, błoto się zrobiło, wracamy do rowerów. Kurde, mam nadzieję, że stoją tam jeszcze. Zobaczymy.
Mamy lisa. Złodzieja śmieci. Nie, nie, kucnij, kucnij. Gdzie? Idź po kiełbaskę jeszcze, Klaudia, jedną.
Ale on ma coś z okiem jednym.
Dobra, dawaj, gdzie, kle gdzie kleimy?
Zaczęło koło rodzinnego.
Gdzie jest miejsce? Jest. No. Tutaj mamy wiatę. Wiata fajnie, bo wiata jest tutaj zasłonięta z wszystkich stron taką folią. No i też tu można pozmywać naczynia. Tylko że w tym momencie niestety nie da się, bo woda zamarzła. To tak, mamy mikrofalówkę, kuchenkę gazową. No i tyle. Gdzieś tu jeszcze była płyta elektryczna. A to może w drugiej wiacie. No i czajniczek. No i tutaj mamy drugą wiatkę. Jest bar, ale jest niestety nieczynny. Jeszcze teraz w maju. I w drugiej wiatce tutaj na dole w sumie są chyba wędzarki jakieś, nie wiem. A jest miejsce na ognisko. O, miejsce na ognisko jest tutaj na zewnątrz. No, a tutaj jest ta duża kuchenka. W zasadzie grill elektryczny, który dosyć sporo pomieści. Także też fajnie. No i tutaj też jest zasłonięte, jak widzimy. Można sobie zasłonić. No, no i tyle. No i tam dalej, gdzie tą ławeczkę widzimy, no to tam jeszcze jest taki placyk zabaw dla dzieci, taki, taki huśtawki i takie. Na odjezdne pijemy sobie jeszcze piwko.
Do kręgosłup?
Ale to jest takie złoty bażant, ale zerowy.
No. Złoty bażant.
Chyba.
No nie no, zerowy, nie?
Włącz.
No, wyjeżdżamy już z Orawicy, Kemp ORAVICA.
Okej.
Jeszcze tylko mam awarię, bo misia zrobiła kubkę.
Zawsze jak ruszamy.
Zawsze jak ruszamy. Znaczy nie zawsze, no. Przeważnie. No, także delfin czeka tam na dole. Klaudia oczywiście co?
Telefon.
Je banana. No, jak cię Gabi w ogóle podobało tutaj?
A fajnie.
Ile punktów na pięć dajesz?
Na pięć chyba.
Ja też pięć.
Dobra, możemy iść.
No to jedziemy. To trzymajcie się. Buźka, pomachajmy. Pa! Do następnego.
Tak, pa.
Wycieraczka mi się urwała. No jadę, mam głowę po, stronę, pa, po stronie pasażera.
Patrz, jaki jest deszcz, ale ładna była ta tęcza, prawda? Ale najgorszy to jest ten deszcz.